Mamy następujące zadanie. Dany jest trójkąt A B C o kątach ostrych przy podstawie A B. Mamy w ten trójkąt wpisać prostokąt D E F G o proporcjach boków dwa do jednego. D E do D G ma być równe dwa do jednego. W ten sposób, żeby bok D E prostokąta zawierał się w boku A B trójkąta. Żeby wierzchołek F prostokąta zawierał się w boku B C trójkąta. I wreszcie, żeby wierzchołek G prostokąta leżał na boku A C trójkąta. Narzędziem, którego użyjemy do rozwiązania tego zadania, jest jednokładność. Jednokładność to przekształcenie, które skaluje daną figurę proporcjonalnie względem ustalonego środka. Mamy przykładowo figurę F. Przekształćmy ją jednokładnością o środku O i skali trzy. Każdy punkt P figury F przechodzi na punkt P' leżący na półprostej O P, ale trzy razy dalej od O niż P. Figura F' będzie trzy razy większa od figury F. Poszczególne odcinki figury F' będą równoległe do odpowiednich odcinków figury F. Wpiszmy w trójkąt A B C dowolny prostokąt o stosunku boków dwa do jednego, którego dłuższy bok będzie zawarty w podstawie A B trójkąta i jeden z wierzchołków będzie leżał na boku A C trójkąta. Na razie nie wymagamy, żeby czwarty wierzchołek leżał na boku B C trójkąta. Jak to zrobić? Połączmy pionowym odcinkiem podstawę A B trójkąta z bokiem A C trójkąta. Następnie pod kątem prostym odłóżmy ten odcinek dwa razy. Powstanie nam w ten sposób mały prostokącik o stosunku boków dwa do jednego. Teraz przekształćmy ten prostokącik w jednokładności o środku wierzchołku A, tak aby czwarty wierzchołek trafił na bok B C trójkąta. Narysujmy półprostą o końcu w wierzchołku A przechodzącą przez ten czwarty wierzchołek. W naszej jednokładności wierzchołek ma trafić w punkt przecięcia narysowanej właśnie półprostej z bokiem B C trójkąta. Teraz wystarczy już tylko narysować boki równoległe do boków małego prostokącika. Powstały w ten sposób prostokąt ma dłuższy bok zawarty w podstawie A B trójkąta, jeden z wierzchołków leżący na boku A C trójkąta i jeden z wierzchołków leżący na boku B C trójkąta.
Co więcej, mały prostokąt i duży prostokąt są jednokładne, a zatem stosunki odpowiednich boków w tych prostokątach są takie same. Z tego wynika, że skonstruowany przez nas prostokąt ma stosunek boków równy dwa do jednego.
w w w kropka interklasa kropka p l. Matma. Zobacz, jakie to proste. Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.